O, przypomina mi opakowanie Xperii pięć jeden. Instrukcja obsługi. O, przewód i różne tipsy. Malutki case'ik U S B typu C, przycisk parowania. Nic tutaj się nie rusza. Z bliska. Proximity sensor. Mikrofon. Czy to jest jeden wielki mikrofon? Bo tak naprawdę widzę tylko jeden. Co jest troszkę dziwne. No ale okej, niech, niech będzie. Sprawdźmy.
Ale jak trzymają się w uchu? No trzymają się, chociaż są tu takie klonkersy, zobacz, no duże są, no. Wystają z ucha mocno. Ja wiem, czy w kasku da się nimi jeździć?
<laughs> Jakby ktoś chciał, to mam kask na, na sprzedaż. Praktycznie nowy. Tyle co na hulajnodze jeździłem, a jeździłem w trzech kaskach. To ile ja na tym mogłem jeździć? Ale fajny jest. Trzy szybki. Srebrna, złota i z pinlockiem e, przezroczysta. Także taki shameless plug, jak to mówią. Fajny jest.
W aplikacji mamy możliwość sprawdzenia, ile baterii zostało w case'ie, jak i w pojedynczej słuchawce. Adaptive Sound Control, no tutaj dostosuje się do tego, co robisz, no i wycisza albo podgłosi. Dla mnie jakoś tak strasznie randomowo to wycisza, podgłasza i to mnie to denerwuje. Ale dlatego mam wyłączone. Lecimy dalej. Możesz podłączyć dwa urządzenia, a może nawet więcej, ja mam tylko dwa. Oczywiście muzyka, sound, ambient sound control. No i tutaj mamy noise cancellation, ambient sound z regulacją od jednego do dwudziestu, czyli na, możesz słyszeć więcej niż w rzeczywistości. Czasami jest to też takie e, dziwne z tego względu, że siedzisz sobie w parku i, i nagle słyszysz, jakby ktoś był mm, bardzo blisko ciebie, ale okazuje się, że ta osoba jest dość daleko i no, no tak działa trochę jak podsłuch, można było powiedzieć. Wz-, wzmaża twój naturalny. Equalizer ma oczywiście dużo tutaj e, right, yellow, no ale to w sumie próbowałem wszystkiego i dalej jest troszkę ciepło, no wiesz, no ciepło jest. Ciepło jest, bo w sumie jest jeszcze lato.
Dźwięk. A dźwięk jest ciepły. Bardzo ciepły. I basowy. Co to oznacza? Oznacza to, że bas możemy skorygować oczywiście w aplikacji, w korektorze. No ale samo już ciepłe brzmienie ciężko jest skorygować i raczej to ciepłe brzmienie, te niskie tony będą nam przechodzić w średnie, a nawet wysokie.
Mimo to jakość tego brzmienia jest niesamowicie dobra, porównując na przykład do Galaxy Buds Pro dwa. Pro dwa. Co to oznacza? Oznacza to, że albo y, Budsy Pro dwa są tak słabe, albo Sony jest tak y, dobry. I mam wrażenie, że jednak Sony jest tak dobry właśnie w odwzorowaniu y, dźwięku i bardzo przypomina to dźwięk po kablu. Jeśli mógłbym dać y, taką skalę od jeden do dziesięciu, gdzie jeden to jest śmieć, a dziesięć to jest coś niesamowitego, to można byłoby w Samsungach Buds Pro dwa dać pięć punktów, w Samsungach Buds Pro jeden, które są większe, cięższe i nie trzymają się w uchu w ogóle, dać sześć punktów, a Soniaczom dałbym osiem spokojnie. Tak dobry jest tutaj ten dźwięk i A N C. I to A N C jest ciepłe. Gdy już tam się przebija dźwięk, A N C nie daje rady, to ten dźwięk jest dalej ciepły i nie jest nieprzyjemny. Ten dźwięk jest zmieniana jego barwa na cieplejszy, czyli jesteśmy w samolocie i nieprzyjemny szum, prawda? To ta barwa tego dźwięku, jeśli się będzie przebijać, zmieni się właśnie w ciepły dźwięk i to zrobi tą nam e, robotę i może wytrzymasz dziesięć godzin w samolocie. Czy... No. A poza tym wyglądają przepięknie i w uchu takie, wiesz, złote i białe. Znajomi mówią, że wyglądają jak aparat słuchowy. I to jest też plus, bo na przykład ustąpią ci miejsca w autobusie i może wejdziesz bez kolejki do swojego ulubionego. No już nie będę mówił gdzie, ale bez kolejki. Ty, zapomniałem się ostrzyc. A robiliśmy test maszynki. No nieważne, ważne, że Sony zrobiło dobrą robotę. Link w opisie. Pozdrawiam i polecam.